Dzień dobry wszyscy, Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały. Chcę zaprosić Was na następną niedzielę. Niedzielę, która będzie wspaniały dzień. Wie co, celebrujemy nasze mama. Kto jest jak mama? Mamy są najlepsze, są wspaniali. I w tej niedzieli będziemy mieć taką okazję celebrować naszego mamusia w kościele. I to będzie bardzo dobry czas. Serdecznie zapraszamy wszyscy mamy, będziemy modlić się o mamę, będziemy błogosławić nasze mamy, będziemy celebrować mamę. A najlepsze jest, że w tej niedzieli przy- przy- przygotujemy takie specjalne momenty. Idziemy na zewnątrz, będziemy mieć naszego grilla tutaj. To będzie bardzo wspaniałe. Zapraszamy wszyscy mamy, zapraszamy dzieci. To będzie bardzo niesamowity czas, gdy będziemy słuchać Słowa Bożego i będziemy błogosławić nasze mamy. I wiemy, że to jest czas. Błogosławię każdy z was i nie mogę doczekać zobaczyć was. Przyjdzie Kościół Chrześcijański Shekinah, Gdynia, ulica Unruga siedemdziesiąt sześć. I zapraszamy Was o godzinę jedenastej. Bóg jest dobry i do zobaczenia.